Słuchajcie! Trąba i Krzychu wydali kolejny numer wspólny. Chyba powstaje płyta. O nazwie Krzychu Trąbaleński. Big name, dzięki. Kindly X Bomba KRK. No też mi się tak wydaje. No dobra, sprawdźmy to. Słuchajcie, wyszła nowa nuta. Trąba X Krzychu Noc, 4 godziny temu. Sprawdźmy to, sprawdźmy ten banger, sprawdźmy ten banger. Jest chyba klubóweczka. Krzychu to nie zmienił niku na słodziak albo cukierek czy coś? Co ty kurwa pierdolisz? Jaki kurwa cukierek?
Wpadam na melanż jak headliner openera.
Zero stresu, dzisiaj żyję tu i teraz.
Letni czas to mój vibe, moja era.
DJ gra, znany track, tłum się zbiera.
Aha, FBI, okej. Ten jeden współpraca z CIA, drugi kurwa FBI.
Wszędzie uśmiech na znajomych twarzach.
Wbijaj tu, gdzie są drinki i plaża.
Nie wiem, dokąd nas ta noc dzisiaj weźmie.
Teraz chodź, zaraz wyślę ci pineskę.
Noc, znowu ta noc.
Mnie porwała dziś.
Chodź ze mną już, chodź.
To pokażę ci, jak się bawić, kiedy nad głowami gwiazdy.
<laughs> Co ci to kurwa przeszkadza?
Żadna z nich się nie świeci pięknie jak ty.
Noc, znowu ta noc.
Mnie porwała dziś.
Chodź ze mną już, chodź.
To pokażę ci, jak się bawić, kiedy nad głowami gwiazdy.
Żadna z nich się nie świeci pięknie jak ty. Dzisiaj niech
Taki kurde, no ten, nie? Letniaczek, kurde, skład, no.
zabawa trwa. Dzisiaj mam dość trudnych spraw.
Oni są razem? Nie, chyba nie, a co?
Dzisiaj niech zabawa trwa. Dzisiaj mam dość trudnych spraw.
Te ulice jak karnawał w Rio.
Daj mi dzisiaj w ten vibe tak popłynąć.
Wiesz, że emocje niech nigdy nie zginą.
Zachód słońca
Trąba zerwał z Marcysią dla Krzycha, no to Szarward dla niego.
czerwony jak wino.
Jak będę stary, to zostanie parę wspomnień.
Project X.
O tych słabych już zapomnę, pewnie miną.
Proszę pamiętaj tę noc, pamiętaj o mnie.
Nie żałujmy, że żyliśmy chwilą.
Pokażę ci, jak się bawić, kiedy nad głowami gwiazdy.
Żadna z nich się nie świeci pięknie jak ty.
Noc, znowu ta noc.
Mnie porwała dziś.
Chodź ze mną już, chodź.
To pokażę ci, jak się bawić, kiedy nad głowami gwiazdy.
No to jest taki numer, wiesz, to jest taki numer, co puścisz se raz, ja pewnie bym go nie powtarzał, bo to nie jest, no nie słucham czegoś takiego, ale ogólnie, wiesz, no jest to tak wyprodukowane poprawnie, no ale wiecie, jakie ja mam zdanie na temat takich numerów, kurwa, już. Już jestem przesycony.
Żadna z nich się nie świeci pięknie jak ty. Dzisiaj niech zabawa trwa. Dzisiaj mam dość trudnych spraw.
Dzisiaj niech zabawa trwa.
Ja pierdolę, jedzenie pizzy w basenie, kurwa, ze zmoczoną chlorowaną wodą, zaraz się, kurwa, zżygam.
Obrzydliwe to jest. Ue.
Dzisiaj mam dość trudnych spraw.
Pewnie jeszcze jakiś kawałek ciasta się oderwał, gdzieś pływa w basenie. Ue.
Noc, znowu ta noc.
Ue.
Mnie porwała dziś.
Chodź ze mną już, chodź.
To pokażę ci, jak się bawić, kiedy nad głowami gwiazdy.
Żadna z nich się nie świeci pięknie jak ty.
Oni epkę na Spotify'u wydali? Naprawdę? Trąba. Ej, faktycznie, kurwa. What the fuck? Patrz. Jest! To my byliśmy YouTube App? Czy się nazywa? Nie. Nie. Łezka? Nie, nie wiem, jak to się nazywa. To my byliśmy YouTube App. Epka. No przesłuchajmy jeszcze, przesłuchajmy. Czy wszystkie takie nostalgiczne są?
Mój Fiat Stilo, no i multikino.
A, to słuchaliśmy przecież, kurwa. Łezkę słuchaliśmy przecież. Spokój, wojna, okej.
Zawsze sam, nie zawsze wolny. Chciałem spokoju, a ty chciałaś wojny. Zawsze sam, nie zawsze wolny. Zatracam siebie, żeby poczuć więcej. Chciałem spokoju, a ty chciałaś wojny. Czemu przy tobie już nie wiem, kim jestem? Zawsze sam, nie zawsze wolny. Zatracam siebie, żeby poczuć więcej.
Chyba cała epka taka jest.
Chciałem spokoju, a ty chciałaś wojny. Czemu przy tobie już nie wiem, kim jestem? Brak wzoru, jak kochać bez lęku. Chciałem poczuć to uczucie gdzieś w sercu.
56 wyświetleń, no bo to jest trąba temat, to jest generowany przez YouTube'a automatycznie, takie jakby YouTube Music. Więc na to nie patrzę. Natomiast, wiesz, wydaje mi się, że fani, w sensie, czy Trąba moim zdaniem nie będzie miał na streamingach dużo wyświetleń, bo jego fani chyba, ja nie wiem, czy jego fani słuchają jego piosenek, tak wiesz, w sensie na streamingach, chyba na YouTubie, bo na przykład ten numer Łezka, co wydali, kiedy on wyszedł? Czekaj, żeby nie... Czekaj, Trąba. Oni tą Łezkę wydali kiedy? No, patrzcie. Łezkę wydał 3 tygodnie temu i on na YouTubie ma 646 tysięcy wyświetleń, a na Spotify'u ma 100 tysięcy odsłuchań tylko. Więc YouTube, u niego YouTube będzie miał więcej wyświetleń, stary. Że jego, mi się wydaje, że u niego jest tak, że będą po prostu se słuchać, wiesz, ludzie se na YouTubie po prostu słuchają, nie? To on robi piosenki? No ma jakieś piosenki, kurde.
Jakaś cisza przed burzą, jakaś cisza, bałagan, ale nie znam. To w 2023 jakąś wydał jakiś numer w ogóle. Czemu ja o tym nie... A, nie wiem o co. Bałagan też w 2023? Nie wiem, dobra, nieważne.
Czego szukam sam, tego nie wiem już. Chcę coś zbudować bez błędów. Miałem dziewczyny tylko na chwilę. Nie chcę się wiązać, co jak mnie odrzuci. Mimo że w związkach ciągle sam żyję. Nie wiem, jak się mam pozbyć tej skorupy. Od jednej uciekłem, bo była za blisko. Sam sobie rzucam pod nogi te kłody. Po co w ogóle się bawię w to wszystko? Tak się zastanawiam, o co mi w tym chodzi. Zawsze sam, nie zawsze wolny. Zatracam się w spokoju, a ty
Jestem ideałem, może goni mnie czas, może żyję na wspak, więc idę w to już dalej. Chociaż idę sam spać, uśmiech zdobi mi twarz, może to przeznaczenie.
Kurde, nie wiem, co by to... Do kogo to w sumie... Kurde, nie wiem. A co to jest? To my byliśmy YouTube. O!
Plany wielkie jak pateca, byle piąć się w górę.
O!
Weszliśmy zgarnęliśmy całą pulę.
Jakiś fajny synth.
Zawsze na 100 pro, bo inaczej nie umiem. Dobrze się czuję z tym, że wyróżniam się w tłumie. To my byliśmy YouTube'em, co więcej zrobić tu w sumie. Kolejne parę stów w klubie, słuchamy swoich nut w furze.
Lepsze niż tamte.
To my byliśmy YouTube'em, co więcej zrobić tu w sumie. Słuchamy nowych nut w chórze, inaczej żyć już nie umiem. Nie miałem nic, dzisiaj robię trip do Dubaju. Mam tyle wiz, mogę wlecieć do każdego kraju.
Ale takie, kurde, takie...
Kazali życie
W sensie... Powiem tak, ogólnie wiesz, jak z perspektywy technicznej jak to słuchasz, to raczej nie ma się do czego przypierdolić, bo w sumie, no bo jest, wiesz, jest napisane, nie wypierdalają się chłopaki z bitu, melodycznie też tam nic nie fałszuje i tak dalej, tylko mam wrażenie, że największy problem tych nutek jest taki, że one się za bardzo nie wyróżniają, bo te ich nawijanie jest bardzo takie bezpieczne. Trąba raczej w każdej piosence leci tą samą tonacją, raczej nie ma czegoś takiego, że się wydrze, że nie wiem, coś może wysokim tonem, coś, wiesz, o co chodzi? Że te wokale są bardzo takie bezpieczne, no nic tam się za bardzo nie dzieje, takie, że nie masz takiego, że słuchasz nagle, wow, kurwa, co tu się wydarzyło, albo nie wiem, coś w bicie, kurwa, pff, jakiś switch, kurwa, what the shit, kumasz, o co chodzi?
jeść łyżeczką powoli, pomału, a latamy wysoko i żyjemy jak na haju.
Mam super życie, super furę, super skład. A jak chcę złapać powietrze, otwieram szyberdach. U steru stoi już pasja, dawno zgubiłem strach. Mój GPS to zajawka, nie potrzebuję map.
Inaczej nie. Kolejne parę stów, kolejne parę. A mnie tylko cash i drogie Moje życie to nie fake, robię to z zajawki.
O, tu jest jakiś ten. Okej.
Nie jara mnie tylko cash i drogie zabawki. Nawet gdyby garstka osób miała to oglądać.
Ja pewnie nawijam.
Ciekawe, ciekawe skąd jest ten jakby ten pomysł na tą epkę, nie? W sensie w ogóle był jakiś w ogóle rollout tego? Czy to tak po prostu dropnęło po prostu? Czekaj, wejdę na jego Instagrama, Trąba. Jakiś rollout? Coś się... Oni coś zapowiadali, że będzie jakaś epka? To nie. To nie. No jestem na jego Instagramie i w sumie został wrzucony tylko milutki letniaczek dla was. Koty moje na YouTube może, że przy okazji niespodzianek czeka więcej niespodzianek, bo zrobiliśmy coś więcej dla was. Okej, no taki kurde, taki rollout taki bardzo po cichu w ogóle mam wrażenie. A może oni nie chcieli tego, wiesz, może oni nie chcieli tego promować jakoś nie wiadomo jak, tylko wiesz, może chcieli sobie po prostu z zajawy, może chcieli sobie z zajawy, kurde, zrobić czy coś, nie wiem. Bo oni jakoś tego nie promują jakoś za bardzo chyba. Może to jest, wiesz, na takiej zasadzie, ej, coś se tam zrobiliśmy i wiesz. A może oni testują po prostu grunt, nie? Czy ludzie w ogóle chcą to słuchać na przykład, nie? Więc wydali se 5 numerów i tyle. Mało marketingu to i oczekiwania mniejsze. No to też prawda. O! Kurwa, takie wszystkie takie bity. A tu pa, poczciwy Krzychu temat.
I nie muszę już odgrywać żadnej roli.
Okej, czekaj, czekaj, kurwa. Boom bap. Okej.
I nie muszę już odgrywać żadnej roli. Gram w to po swojemu, chociaż czasem życie boli. W tyle porażki, dlatego doceniam sukces. I jak spadnę na ziemię, to podniosę się wkrótce. I nie muszę już odgrywać żadnej roli. Gram w to po swojemu, chociaż czasem życie boli.
Ej, to fajne.
W tyle porażki, dlatego doceniam sukces. I jak spadnę na ziemię, to podniosę się wkrótce.
Najlepsza nuta moim zdaniem z tych wszystkich.
Zwykły chłopak wychowany jak na blokach. Kiedyś nie miałem na korki, dzisiaj w nowych skokach. Odkąd gadamy o kwotach dużych jak K2, widzę świat nagle jak w 4K. Kiedyś biegałem za piłką, dziś latam za marzeniami. Choć zmieniło się wszystko, jesteśmy wciąż tacy sami. Dziś przechodzę przez bramkę, bo lecę do Miami. Dalej pamiętam, jak grało się z chłopakami.
Okej.
I nie muszę już odgrywać żadnej roli. Gram w to po swojemu, chociaż czasem życie boli. W tyle porażki, dlatego doceniam sukces. I jak spadnę na ziemię, to podniosę się wkrótce. I nie muszę już odgrywać żadnej roli. Gram w to po swojemu, chociaż czasem życie boli.
Ten refren bardzo spoko jest moim zdaniem.
W tyle porażki, dlatego doceniam sukces. I jak spadnę na ziemię, to podniosę się wkrótce. Wychowałem się normalnie gdzieś na ławkach jak
Ty, ale to jest solowa piosenka Krzycha, kurwa? Tu nie ma... Ej, tu nie ma trąby na tym, kurwa.
ziomal. Chcieliśmy coś ubrać słowa, tylko rap grał nam w głowach. Chodzę w klapkach na stopach, a ty w klapkach na oczach. U nas wszystko jest prawdziwe, nie robimy nic na pokaz.
To dlatego poszło na poczciwy Krzychu, no.
Wszystkie flipy pod blokiem nauczyły mnie żyć potem. Więc nawet jak zlany potem uparcie idę przed siebie. Zanim nauczysz się trików, musisz zaorać o glebę. I ja to, mordo, wiem najlepiej.
Okej.
I nie muszę już odgrywać żadnej roli. Gram w to po swojemu, chociaż
Nie, fajny, fajny, ten refren fajny, podoba mi się.
czasem życie boli. W tyle porażki, dlatego doceniam sukces. I jak spadnę
Ale tego nie wydaje, Błażej tego nie wydaje Remo. To jest Warner to wydał w ogóle. Nie wiem, czy oni podpisali jakąś umowę z Warnerem, kurwa, na epkę, ale Warner to wydał.
na ziemię, to podniosę się wkrótce. I nie muszę już odgrywać żadnej roli. Gram w to po swojemu, chociaż czasem życie boli. W tyle porażki, dlatego doceniam sukces. I jak spadnę na ziemię, to podniosę się wkrótce.
Ej, szczerze najbardziej mi się podoba ta nutka z całej epki, moim zdaniem ma największy charakter. Największy, taka najbardziej ma coś w sobie, wiesz o co chodzi, że odróżnia się i że jest takie fajne, że nawet bounsuje, ten refren bardzo zwrotki takie se, ale refren fajnie moim zdaniem siedzi. Jest taki, jest w porządku, no.
Miałem idoli, teraz sam nim jestem. Czasem życie boli, chcę od niego więcej. Trzymam na dłoni jak kompas serce. Długo prowadziło mnie, aż znalazłem to miejsce. Miałem idoli, teraz sam nim jestem. Czasem życie boli, chcę od niego więcej. Trzymam na dłoni jak kompas serce. Długo prowadziło mnie, aż znalazłem to miejsce.
A może kurwa ten, może kurwa powinien na boom bapy nawijać. Wróbelo, dzięki za suba! Thank you very much. Chuj wie ty, bro. Chuj wie ty. Dobra, Kasperek to jest taki zjeb, on pisze jakiś kurwa. Miałem idoli, teraz sam kutasa. Crying emoji. Ja pierdolę, bro, weź. Weź, kurwa, weź. Weź chociaż jeden dzień, kurwa, poważnie, nie? Jeden dzień, kurwa.